Czy musisz spełniać oczekiwania innych, a przede wszystkim rodziców, bez względu na to, ile masz lat, czy nadal myślisz, co oni pomyślą i zastanawiasz się, czy oni zaaprobują to, co wybrałeś, wybrałaś, zdecydowałeś? Czy zastanawiasz się, czy komuś będzie przykro, czy co sobie o tobie pomyśli? Jeśli tak, to koniecznie oglądaj dalej to wideo, bo będzie dzisiaj o stawianiu granic i o tym, dlaczego tego nie robimy. Ja nazywam się Barbara Lech i poprzez swoją metodę Zapnij Pas pokazuję Ci, jak zbudować silny fundament samoświadomości. Pas to pewność siebie, asertywność i samodyscyplina. Elementy, które połączone ze sobą sprawiają, że jesteś nie do zatrzymania i realizujesz swoje cele, swoje marzenia i dajesz sobie prawo głosu, wyznaczasz granice i masz dyscyplinę do tego, żeby realizować swoje cele. Brzmi dobrze, nie? Ok, subskrybuj mój kanał, bo będzie tych treści więcej, a dzisiaj rozmawiamy o asertywności i o granicach, a w zasadzie o tym, dlaczego często tych granic nie stosujemy. Ja jestem przygotowana, skrypt zrobiony, więc startujemy. No, bardzo często jest tak, że pomimo tego, że dorastamy, dostajemy dowód osobisty i wychodzimy w życie, zakładamy rodziny, nawet swoje biznesy, to nadal jesteśmy bardzo mocno powiązani z naszymi rodzicami. I dobrze, bo to w końcu więzi rodzinne. Gorzej, że to łączy się też często z tym, że trochę jesteśmy ubezwłasnowolnieni przez swoich rodziców, a w zasadzie sami to sobie robimy, bo nadal potrzebujemy tej aprobaty rodzica i nie potrafimy unieść tego, że mama mogłaby się pogniewać, że mama mogłaby być nieszczęśliwa, że tata mógłby i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz zastanów się, czy zdarza Ci się pójść po aprobatę rodzica, na przykład jeśli planujesz kupić nowy samochód albo dom. Czy po prostu to robisz, bo jesteś dorosły, masz swoją być może rodzinę, albo nawet jeśli jesteś singlem, to nadal jesteś dorosły i możesz te decyzje podejmować, czy też idziesz na rodzinny obiad i mówisz, chciałbym kupić dom. I teraz nie chodzi o to, że prosisz o poradę, czy też chcesz porozmawiać o tym, jak dorosły z dorosłymi, tylko oczekujesz, że rodzice powiedzą, o, cudownie, wspaniale, cudownie, aprobujemy to. Bardzo często też idziemy do tych rodziców z takimi tekstami, które wiemy, że nie spotkają się z aprobatą, ale tym bardziej pragniemy, żeby oni w końcu zaakceptowali to, co my wymyślimy. Tylko to się nie uda, bo rodzice mają swoje skrypty, o czym mówiliśmy w jednym z odcinków na temat asertywnej komunikacji i pewności siebie, więc dla nich dom na przykład może być końcem świata, bo to kłopoty, bo to pieniądze, bo to ciągle trzeba coś wymieniać, a to dach cieknie, a to okna nie są szczelne i tak dalej. Więc oni idą według swojego skryptu, a Ty masz prawo stworzyć nowy. I dom może być Twoją oazą spokoju i Twoim miejscem szczęścia.
I teraz, jeśli Ty przychodzisz z taką bombą do rodziców, to nie oczekuj, nie spodziewaj się, że oni się zachwycą. Oni prawdopodobnie będą chcieli Ci to wybić z głowy. I teraz pytanie, dlaczego Ty w ogóle do nich poszedłeś? No zostawmy to. Ty możesz o tym oczywiście pomyśleć. I teraz z kolei rodzice, bardzo często, sama jestem rodzicem, mają takie poczucie, że to ich dziecko zawsze będzie ich dzieckiem i to jest fakt, tylko że czasami to dziecko ma 50 lat, a rodzic dalej próbuje to dziecko zaopiekować, zatroszczyć się i dzielić się swoimi radami i sposobami na życie. Jeśli jesteś takim rodzicem, to też sobie zrób tutaj klatkę stop i przestań to robić, bo Twoje myślenie jest Twoim myśleniem, a Twoje dzieci mają prawo do wolności. I kiedy patrzysz na nich z miłością, jak wzrastają, to oni naprawdę rozwijają skrzydła i sięgają swoich potencjałów. I tak naprawdę nie chodzi o to, że masz radzić, tylko o to, żebyś zapytał, okej, chcecie kupić dom? Chcecie? To kupujcie. I tyle, a nie dawał rady na temat tego, co Tobie kiedyś wdrukowano w innych pokoleniach. I teraz popatrzcie, ludzie mówią nam o tym, co mamy robić, jak mamy żyć, co mamy studiować, gdzie mamy pracować, czasami nawet z kim się mamy związać i my ich słuchamy. I to jest chyba najbardziej w tym wszystkim bolesne, bo dlaczego, jeżeli Ty poznajesz kogoś i ten ktoś jest dla Ciebie stworzony według Ciebie, a mama, tata, przyjaciółka czy ktokolwiek inny nie zgadza się z tym tematem, to dlaczego oni tak łatwo mogą podważyć Twoje zdanie? Jeśli Ty chcesz iść na studia, na przykład medyczne, i znowu słyszysz głosy, że to będą trudne studia, że to nie dla Ciebie, że w Waszej rodzinie nikt nie był nigdy lekarzem, że to nie macie takich głów, że lepiej jakąś zawodówkę, po tej zawodówce, potem jakieś sensowne, do pracy jakieś sensowne, żeby mieć pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Czyli znowu jesteś wdrukowywany tym, co niosą Twoje pokolenia, ale Ty masz prawo powiedzieć stop. Tylko czemu my tego nie robimy? Bardzo często dlatego, że tracimy i nie jesteśmy w stanie unieść konsekwencji tych swoich własnych wyborów. Bo jeżeli rodzice będą chcieli Ci wybić z głowy zakup domu, a Ty uprzesz się i go kupisz, to oni wtedy mogą się na Ciebie obrazić, mogą Ci odciąć jakieś finansowanie, jeśli jesteście zależni finansowo. Możesz mieć jeszcze mniej głasków niż w dzieciństwie, mniej aprobaty i to jest tak dużym bólem dla Ciebie, że rezygnujesz z tego, co jest dobre dla Ciebie, po to, żeby się przymilić rodzicom i wtedy oni są zadowoleni, że Ty dalej mieszkasz w bloku, a Ty, no bo przychodzą na te obiady, bo się do siebie uśmiechacie, bo mama już nie rwie włosów z głowy, jak sobie poradzisz z tym domem, ale tak naprawdę coś w Tobie umiera.
Jeśli decydujesz się na wybór studiów takich, jak rodzice Ci wybiorą, a nie tych, które Ci się marzą, bo właśnie padły słowa dobrze, rób co chcesz, ale my Ci tego nie sfinansujemy, musisz sobie poradzić. I znowu, jeśli wycofałeś się tylko dlatego, że nie byłaś gotowa do tego, żeby równocześnie pracować albo wybrać te studia w innej formie niż dzienne, no to oczywiście w jakiś sposób jesteś zaspokojony, dostajesz finansowanie, studiujesz sobie w dobrych warunkach, rodzice są szczęśliwi, dumni, bo w końcu realizujesz to, co Ci rekomendowali, ale w Tobie coś umiera. Jeżeli chcesz zmienić pracę, bo nie czujesz się w swojej pracy dobrze i znowu głosy z zewnątrz Ci mówią, że daj spokój, przecież przynajmniej znasz zasady, nie jest źle, może być gorzej i znowu zostajesz z powodu P, poczucia własnej wartości, małego poczucia własnej wartości w tym, czym Ci jest niewygodnie, no to znowu coś w Tobie umiera. Tak samo jest z partnerem, tak samo jest z każdą inną rzeczą. Jeśli realizujesz czyjeś programy, to co ktoś Ci narzuci, to przestajesz być sobą, przestajesz być przy sobie. I teraz jesteś dorosły. Jeśli masz dowód osobisty, a pewnie masz, oglądając to wideo, to jesteś dorosły. A z dorosłością niesie się dużo przywilejów, ale też dużo rzeczy, które trzeba zrobić. Tymi przywilejami to wiadomo, balangi do rana, szaleństwa i tak dalej. Żartuję też. <laughs> Ale przede wszystkim decyzje. Decyzje, które podejmujesz samodzielnie. Wybierasz coś, mówisz, że zrobisz albo nie zrobisz, czyli jesteś samobieżną jednostką, samodecydującą jednostką. I uwaga, umiesz unieść konsekwencje tych wyborów. To, że mama będzie płakać, to, że tata się na ciebie obrazi, nie będzie się odzywał, to, że przyjaciółka cię porzuci, to, że i tak dalej, i tak dalej, to nie jest łatwe do uniesienia, ale jeśli ci ludzie odrzucają cię dlatego, że ty chcesz realizować swoje programy, swoje cele, to nie jest dobrze. Przestań się tego bać, bo być może mama będzie sfochana przez jakiś czas, ale prawdopodobnie jej przejdzie. Jeśli wasza relacja rodzinna jest tak zła, że jej nie przejdzie, bo musi być tak, jak ona decyduje, pomimo tego, że masz 40 lat, to może dobrze się stało, że będziecie odseparowani i ty będziesz mógł sprawdzić, jak to jest być sobą w swoim życiu. I teraz zadanie dla Was, jeśli macie tylko ochotę, to zróbcie sobie ćwiczenie. Kartka papieru i po jednej stronie wypiszcie sobie takie typowe sytuacje, w których zachowujecie się nie tak, jak chcecie.
A po drugiej stronie tej kartki wypiszcie, co chcielibyście zrobić. Czyli jeśli ktoś mówi Ci, że nie, daj sobie spokój i Ty z natury zgadzasz się na to, to po tej drugiej stronie kartki papieru napisz sobie, tym razem mówię, wiesz, dziękuję Ci, że się o mnie troszczysz, dziękuję Ci za Twoją opinię, ale wybieram to. Obejrzyj koniecznie pozostałe odcinki o asertywnej komunikacji, o pewności siebie, o samodyscyplinie i wzmocnij swój pas po to, żebyś mógł, mogła czerpać z życia w pełni. A ja dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i oczywiście subskrybuj mój kanał i zapraszam też na stronę barbaralech.pl, gdzie znajdziesz e-booki i webinary o właśnie tych treściach, które mogą Cię wspomóc w realizowaniu swoich celów i stanięciu na własnych nogach, bez względu na to, ile masz dzisiaj lat. Dziękuję Ci.